Jak udało ci się zabić Demawenda?
Dzięki czarom Sheali. Znaliśmy każdy jego ruch, zwyczaje i zachowania straży. Wszystko. Pozostało tylko zadać ostateczny cios. Mieliśmy bardzo komfortową sytuację. Ale i tak było ciężko. Ledwo uszliśmy obławie. Gdyby nie Scoia'tael Iorwetha, znów pomysł Sheali, nie udałoby się. A tak nie dość, że udało się zabić Demawenda, to jeszcze byliśmy kompletnie poza zasięgiem loży i mogliśmy zaplanować zamachy na Foltesta i Henselta.
Skąd wiedziałeś, że Foltest przyjdzie do klasztornej samotni?
Plan zabicia Foltesta ułożyliśmy z Iorwethem. Król Temerii nie krył się z tym, że zamierza rozprawić się z lawaletami. Byłem pewny, że będzie chciał zabrać bękarty, a gdzie chowają dzieci w czasie oblężenia, jak nie po klasztorach. Musiałem zostać mnichem, ale nie mogłem przyjść do klasztoru i powiedzieć, że spłynęło na mnie objawienie. To byłoby niewiarygodne. Dlatego patrol Ariana natknął się na oddział wiewiórek torturujących bezbronnego mnicha. Dzielni wojownicy przepędzili elfy, a ja znalazłem schronienie w klasztorze.
Nikt nie zauważył, że nie jesteś okaleczony?
Mnich, który mnie leczył, dostał dużo orenów za milczenie. O, to była tylko pożyczka, potem go zabiłem. Tylko umarli nie zdradzają tajemnic. A potem wystarczyło czekać na rozwój wypadków. Kiedy zobaczyłem, że wchodzisz do komnaty z Foltestem, pomyślałem, że plan się nie uda. Na szczęście nie rozpoznałeś swojego starego druha.
Sorry na chwilę, ludzie. Simba! Chodź tu. Mm, dobra, co dalej?
Kiedy postanowiłeś pozbyć się Iorwetha?
Kiedy zorientowałem się, że nie będę mógł nim manipulować, był zbyt spostrzegawczy i niebezpieczny. W każdej chwili mógł przejrzeć moją grę.
I to był błąd. Póki chronili cię Scoia'tael, byłeś nie do ruszenia.
Ale też nic nie mogłem zrobić. Gdybym dobił Ciarana.
Ale nie dobiłeś. Dzięki temu udało mi się skonfliktować cię z Iorwethem i zmusić do ucieczki.
Pamiętaj, pozwoliłem ci żyć, a mogłem zabić.
Pamiętam. To ciebie Sheala szukała we Flotsam.
Zgadza się. Chciała się mnie pozbyć. Wciąż myślała, że panuje nad sytuacją. Założę się, że sądziła, że mi po prostu odbiło, albo że to Iorweth mnie zmanipulował.
A w tym czasie północ pogrążała się w coraz większym chaosie.
Dokładnie. Ty byłeś największym problemem. Mogłem cię zabić wtedy w elfich ruinach, ale nigdy nie byłeś moim wrogiem.
Nie udało wam się dopaść Henselta.
Wszystko się pochędożyło przez klątwę Sabriny. Po pierwsze utknęliśmy w kryjówce w wąwozach, po drugie zjawiła się Sheala i pilnowała Henselta jak oka w głowie. Ale jego śmierć nie była już niezbędna. Wtedy los uśmiechnął się do nas po raz drugi. Dowiedziałem się o obradach i próbie wskrzeszenia Rady i kapituły. Idealny moment na wielki finał naszej misji.
Kończmy to. Mam dość rozmów.
Walczymy?
Zostało jeszcze trochę wódki?
Po łyku. Trzymaj. Wojska cesarskie pewnie właśnie forsują Jarugę. Północ jest skończona, pora się wybrać na południe. Tam czeka mnie dobre życie.
Jesteś głupcem, Leto. Ani ty, ani twój cesarz nie wzięliście pod uwagę jednej rzeczy. Niedola zbliża ludzi. Być może dzięki wam już wkrótce północ będzie bardziej zjednoczona niż kiedykolwiek. Ale to już nie moja sprawa.
Nie jestem twoim wrogiem. Nigdy nim nie byłem. Jeśli mi pozwolisz, odejdę i nigdy więcej mnie nie spotkasz. Jeśli zmusisz mnie do walki, zabiję cię.
Wiem wszystko, co chciałem wiedzieć. Czuję, jak wspomnienia wracają. Twoja śmierć nic nie zmieni. Idź w swoją stronę.
Tak po prostu? Żadnych gróźb, życiowych mądrości?
Po prostu idź.
Bywaj, Geralt.
Epickie, znane na całym świecie zakończenie Wiedźmina dwa z Biedronką. Nikt nie wie, po co jest ta Biedronka. No ale słuchajcie, skończyliśmy Wiedźmina dwa, czyli jest okej. Myślę, że było całkiem zabawnie. No i... No i to już koniec, nie? Pora się zająć czymś innym. Teraz przynajmniej mam zaliczonego Wiedźmina po stronie Iorwetha i Roche'a. Myślę, że wam też się spodobało chyba. Tak przynajmniej sądzę. No to oglądamy ending i się żegnamy póki co, nie? Takie fajne filmowe zakończenie. Dobra, to ja was zostawię z napisami końcowymi. A ja się póki co żegnam, trzymajcie się ciepło, no i cześć!